Witam bardzo serdecznie marzycielskie i wrażliwe raki i serdecznie zapraszam do inspirującego czytania na miesiąc kwiecień, które wykonam rozkładem Kaskada Pomyślności. Więcej o tym rozkładzie mówię we wstępie do czytań na miesiąc kwiecień. Jest to rozkład na bogato. Jest to rozkład, w którym korzystamy z wielu różnych energii. Bazę czytania stanowią dwie energie z kart Points of View z talii The Coaching Game. I zobaczmy, raki, jakie wspaniałe energie pragną pojawić się w kwietniu w waszym życiu i nastawić was na szczęście, na spełnienie, na działanie. O! Spójrzmy. Pierwsza karta to energia mentalna, taki wiatr nakręcający do działania, to również przekonania, głęboko utkwione przekonania, strategie mentalne. Druga karta to taki wewnętrzny ogień, słońce, pasja, światło, które będzie oświetlało waszą drogę podczas realizacji, dążenia do celów, osiągania. O, bardzo ciekawe energie. Zobaczmy, co będzie u szczytu czytania. I ten poziom czytania zrobię kartą z talii punktu, również Points of View. Jest to talia, która idealnie trafia w punkt, ukazuje sedno sprawy, danej kwestii, która jest aktualnie ważna. Ok. Zobaczmy, co dla Was, raki. I ten poziom czytania uzupełnię kartą z intuicyjnych kart anielskich, bardzo subtelnych, a zarazem intensywnych energii. Zobaczmy.
Pięknie. Nieskończona miłość. Ten poziom czytania mówi o boskim błogosławieństwie, które pragnie przeniknąć do waszego życia i jak ciepły wiosenny deszcz narzyźnić wszystkie obszary waszego życia. I zobaczmy jeszcze, jakie rezultaty wygenerujecie, raki, w miesiącu kwietniu, jeśli wykorzystacie te sprzyjające Wam energie. Na poziomie emocjonalnym, miłości, związków, relacji. Rezultat ukażą karty z Anielskiej Gwardii. Bardzo opiekuńcze i wspierające energię. I zobaczmy, co dla Was. Pięknie, marzenia. Na poziomie materii, pracy, bogactwa, pieniędzy, biznesu, obszary takiej codzienności. Tutaj rezultaty ukaże nam jedno z pól kostki bogactwa. I zobaczmy. Działanie. Zaczynajmy zatem. Raki, czytanie dla Was. Energia mentalna, wasz wiatr w plecy. Tu ukazuje się lęk. Karta ta mówi o tym, żebyś ze swoich myśli, zachęca ciebie do tego, abyś ze swoich myśli wyrzucił zbędny balast. Pamiętaj, raku, o tym, że myśli, które są podszyte lękiem, ograniczają twoją aktywność, twój potencjał i twoje możliwości osiągania, działania. Przecież od myśli zaczyna się wszystko. Myśli to początek. Pomyśl, jaka jest taka twoja strategia mentalna, która dominuje w twoim życiu, ograniczając ciebie i to, co mógłbyś osiągnąć, gdybyś się nie bał, gdybyś się nie bała. Czym jest ta strategia mentalna? Czy ona w ogóle należy do ciebie? Czy ona jest dla ciebie wciąż aktualna? A może powielasz ją bez jakiejkolwiek refleksji od długiego czasu, może od wielu lat, może od dzieciństwa, może ktoś ci zaszczepił jakieś negatywne przekonanie, a ty na nim wciąż budujesz.
Co to by mogło być? Co warto by było w kwietniu usunąć ze swoich myśli? Zachęcam Ciebie również do obejrzenia mojego filmu, który jest już na kanale, Po drugiej stronie lęku. Tam więcej mówię o lęku i o tym, jak z niego wyjść na drugą stronę. Wewnętrzny ogień. Twoja motywacja. Mój drogi raku, ta karta bardzo ściśle wiąże się z kartą lęk. Porażka. O czym mówi karta porażka na poziomie strategii działania, osiągania, wytyczania celów? O tym, że być może kierujesz się właśnie jakimś nieaktualnym już przekonaniem. Być może przed lękiem, przed dawną porażką, która dotknęła ciebie boleśnie, boisz się podjąć teraz aktywność. Wyjdź z tego, raku. Do tego zachęcają cię karty, abyś wyszedł z nieaktualnego już lęku i z przekonania o tym, że porażka jest twoim przeznaczeniem, bo nie jest. Przyszłość nie jest przeszłością, tak? Przyszłość nie jest przeszłością. Wyobraź sobie, jakby to było, gdybyśmy jako dzieci po każdym upadku, kiedy uczymy się chodzić, nie podnieśli się już z obawy przed kolejnym upadkiem, przed porażką. Czy umielibyśmy chodzić? Pewnie nie. Więc raku, w kwietniu wstań, otrzep się z nieaktualnego kurzu przeminionych zdarzeń, wydarzeń, tak zwanych porażek, błędów i rusz do działania. Odważnie, z nowymi myślami, z nowymi przekonaniami. Spróbuj jeszcze raz. Jak mówią ludzie sukcesu, 100 prób, 100 szans. I do tego, raku, ciebie ta karta zachęca do działania, do aktywności, do podniesienia 4 liter i ruszenia do działania. Jakie boskie błogosławieństwo pragnie przeniknąć do twojego życia w kwietniu? Tutaj ta karta zachęca ciebie, raku, do ruszenia. Ja bym powiedziała do zwiększenia tempa, do przyspieszenia. Do przyspieszenia. Do wyjścia z czegoś, co już jest przestarzałe. Czyli tak, to niewątpliwie wiąże się z tym, co pojawiło się na poziomie mentalnym i poziomie aktywności, poziomie działania.
Mówiąc metaforycznie, to tak jakbyś miał się przesiąść z tramwaju do samolotu i ruszył do zdobywania, do osiągania, do nowych celów, do nowych marzeń. Tym bardziej, że energia jest przednia, bo jest to nieskończona, wieczna miłość. Czyli wiedz, raku, że jesteś i zawsze byłeś bezgranicznie kochany, wspierany i wszechświat trzyma cię czule w swoich ramionach. Więc nie obawiaj się i ruszaj do działania, do zdobywania, do kreowania nowej jakości. I zobacz, raku, o tym też mówi karta marzenia, że to jest cudowny czas na uleczenie i pozytywną transformację. Obejmij całe swoje życie i skoncentruj się na swoich marzeniach. Wszystko, o czym teraz pomarzysz, będzie miało szansę się zrealizować. Zobacz, raku. Jako trzecia karta po karcie lęk, porażka, ukazała się karta Wszystko jest możliwe. Czyli kiedy odważysz się wyrzucić zbędny mentalny balast i ruszyć śmiało do działania, wszystko dla ciebie stanie się możliwe. Tak? Więc skoncentruj się nie na porażkach, a na swoich marzeniach, na tym, czego pragniesz, czego chcesz, co chcesz osiągnąć, zrealizować, sprowadzić do swojego życia i rusz śmiało, wiedząc, że jesteś głęboko wspierany. Co na poziomie bogactwa, materii, pieniędzy, kariery, biznesu. Działanie. Czyli potwierdza się to, o czym już wiemy, że kwiecień jest dla ciebie, raku, czasem do działania, ale działania śmiałego, opartego na marzeniach, na tym, czego naprawdę pragniesz. Pamiętaj, że wszystko zaczyna się od pierwszego kroku. Włóż w ten pierwszy swój krok energię miłości, zaufania, mocy marzeń. I wtedy wszystko dla ciebie stanie się możliwe.
Pomyśl, raku, co chcesz osiągnąć na poziomie tym materialnym, co chcesz zobaczyć jako rezultat swoich działań i rusz po to. Pomyśl, raku, jaki już dzisiaj mógłbyś zrobić pierwszy, nawet najmniejszy krok, ale w oparciu o zaufanie. I podejmij go. I patrz, co się zadziewa. A ja Ci życzę, raku, odwagi, mnóstwa inspiracji i chęci do sięgnięcia po to, o czym marzysz. Życzę Ci cudownego miesiąca i do następnego razu. Pa, pa, raku.